Witajcie, przygotowałam dla Was meksykański sos guacamole, który wykorzystywany jest przede wszystkim do tortilli i nachosów. Jednak ja jako Polka z moim mężem Polakiem jemy go przede wszystkim ze schabowym. Bardzo lubimy to zestawienie, żeby wysmarować sobie usmażonego, chrupiącego schabowego takim sosem. To daje niesamowity posmak. Polecam Wam, wypróbujcie sobie w ten sposób. No i zaczynamy od tego, że przekrajamy na pół awokado i wydrążamy miąższ do miseczki. Pozostawiamy pestkę, a także pozostawiamy skórkę. Ja przygotowuję to z połowy awokado, ponieważ tyle starcza dla mnie i dla męża na dwie porcje. Jeżeli chcecie więcej, no to wiadomo, wszystko musicie sobie przemnożyć, wszystkie składniki. Miąższ został wydrążony. Pestkę przekładam na razie do środka, ona się później przyda. Połowę małej czerwonej cebulki kroję w bardzo drobną kosteczkę. W podstawowym przepisie na guacamole nie ma tych dodatkowych składników, ja jednak lubię je dodawać, ponieważ wzbogacają smak. Rozdrabniam za pomocą widelca awokado. Możecie użyć blendera, jeżeli chcecie, żeby było całkowicie gładkie. My lubimy czuć troszeczkę strukturę awokado. Dodaję posiekaną cebulkę. Tak samo, jeżeli macie limonkę, no to w oryginale zamiast cytryny możecie dodać limonkę. My mamy cytrynę, więc po prostu dodajemy około łyżki soku z cytryny, a także szczyptę soli. To dokładnie mieszam i przekładam do wydrążonej skórki z awokado. Wkładam do środka pestkę, dzięki temu nie ściemnieje mi ten sos. Tak się prezentuje, a po więcej przepisów zapraszam na www.jedzonko.tv.